Dzień dobry, witam serdecznie. Zgodnie z obietnicą e, chciałam Wam zaprezentować dwie nasze spacerowe piosenki, które wykorzystujemy do e, umilenia czasu wędrówki małym dzikom, kiedy jesteśmy na dworze. E, to zachęca też do podejmowania aktywności fizycznej na dworze, jeśli mamy taką jedną czy dwie piosenki, które e, są dzieciom znane i są przez nie lubiane i których znają słowa. My mamy dwie dzikowe piosenki. Jedna jest na melodię My jesteśmy krasnoludki, pewnie Państwu dobrze znana, i brzmi tak. My jesteśmy leśne dziki, chrum, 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 chrum. Wciąż biegamy wzdłuż osiki, chrum, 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 chrum. Każdy z nas jest bardziej dziki, chrum, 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 chrum. I wciąż jemy naleśniki, chrum, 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 chrum. Jest też u nas piaskownica, chrum, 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 która dziki wciąż zachwyca, chrum, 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 chrum. Natomiast druga piosenka to piosenka Idzie, idzie dzik. Jest też taka piosenka Idzie, idzie jeż. I to właśnie na jej melodię jest piosenka nasza o dziku. I brzmi ona tak. Idzie, idzie dzik, dzik, najpierw robi tup, tup, potem robi siup, siup, a na końcu chrum, chrum. Dziku nasz, dziku nasz, gdzie barłoże swoje masz? I dzieci w tym momencie zawsze odpowiadają: w lesie. I takie oto dwie piosenki zachęcamy, żebyście śpiewali z dziećmi, jak jesteście na dworze. Możecie oczywiście też wymyślić swoje piosenki, e, które nie wymagają przecież bardzo ambitnych słów ani bardzo ambitnych melodii. Wystarczy, że będziecie zaangażowani i pośpiewacie wspólnie z dziećmi. Zachęcamy Was bardzo serdecznie do tego, bo relacja z dziećmi, e, ze społeczeństwem i z przyrodą jest bardzo ważna i kluczowa tak naprawdę dla dalszego rozwoju. Więc pozdrawiam. Chrum, chrum, chrum.